Cześć, witajcie, z tej strony MatiQ. Wyjeżdżamy do Tukana. Ja wstałem przed chwilą, ale już się ubrałem szybko. Nie powiem, że mi się spać trochę chce, ale o 5:50 muszę iść na autobus. Później do Samiego. 5:42, ja lecę na autobus, żeby jechać do Samiego. Widzowie, ale mam syfa. <laughs> Nie no dobra.
Siema, jestem SaMi, witam w pierwszym vlogu, dzień pierwszy. Zbieramy się do Warszawy. Aktualnie wstałem o 5:50 około. No i teraz o 6:30 wychodzimy, czy ja wyszłem z domu. I patrzę, a tu pod moim domem jest Mat. Siema. I teraz zbieramy się i jedziemy autem na autokar. Nara. Przyjechaliśmy do Warszawy. 4 godziny około jazdy. Auto 4,5.
4,5 no.
Było bardzo fajnie, śmiesznie.
W autobusie najlepiej.
Ale nieprzyjemne zapaszki było.
No, fajne leczo.
<laughs> Ostre, to tam wiecie.
No, dawno widzowie nie widzieli.
Z nami tu kon.
Tukan pokaż.
Siema. Nie no.
Jaki twardy łeb! Cię nic nie boli.
Twardy globus. Dzień drugi. Wstaliśmy o 10. Poszliśmy spać około pierwszej po live'ie. Co tu powiedzieć jeszcze? Ładny deszcz pada. Idziemy właśnie teraz na Urbex. Pozwiedzamy jakiś... To było sanatorium?
Same. No.
To jest sanatorium, ale nie jest tylko tylko inne takie opuszczone sanatorium zamknięte chyba w latach 2000.
Generalnie widzowie wracamy po urbexie na chatę z chłopakami. Kurwa! Wracamy. Nie wiem, ile nam zostało.
Ale taki nieludzki odgłos zup. <laughs> Kurwa, jaki odgłos.
Dobra.
Dobra, daj, trzymaj. O Jezus, kurwa ma.
Ożeż kurwa, jak się ciepło zrobiło.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Robimy oczywiście danie moje, które zazwyczaj jem szynka z Biedronki i ser królewski. Tutaj masło musiałem dać na początku.
No, godzina 3 w nocy.
Nam się nie chce spać.
Live zrobiony, żarcie szefuncio robi.
Rajda dostaliśmy, dziękujemy Odyn Live. Jeszcze raz serduszko. No i się wkurwiam, że ten kask pierdolę.
A ten kapucyna oczywiście, zobacz, jak się skurwił i się zjebał i tak <laughs> zatkał.
A, pewnie, ty się zjebałeś, kurwa, jajami się spierdoliłeś.
Tukan, zobacz! Tukan, zobacz!
Zesrałeś się!
No kurwa, nie oblewaj mnie.
Nie już podać.
Co jest?
<laughs> Jaki byk!
Bam!
Witamy w trzecim dniu naszego vlogu. Poszliśmy spać aktualnie o 4 w nocy.
No.
Wstaliśmy o 11 coś.
Niestety nie było do rana, bo kurwa wziąłem szybko, tylko wywróciłem i się samo zastopowało. Ale dzisiaj będzie nocne spanie i streaming na bank.
Teraz aktualnie znowu idziemy na urbex, <clears throat> na większy urbex.
Dokładnie. Już do.
Później pójdziemy do następny chyba urbex.
No.
I ogólnie teraz idziemy, to tam 40-50 minut będziemy szli. 4 i 2 kilosa.
Taki wystraszony i zobacz jeszcze tego.
Simon, chcesz zjeść? Chcesz zjeść?
Za dupę go łap, za dupę!
Mądry ty jesteś?
Co za debile.
Mądry jesteś? Ja cię zaraz pójdę, jak będziesz chciał.
Jak chcesz, to masz.
Dobra widzowie, czwarty dzień. Wstaliśmy o której?
O czwartej poszliśmy spać, nie sorry, o piątej poszliśmy spać i wstaliśmy o 11:30 około.
11:30. Nie wiem, czy słychać, ale
Pokaż okolica może jest.
tutaj jesteśmy teraz w Warszawie.
Teraz. <laughs> Pa, pa. Yo.
Wstawaj, mordo, halo, halo, ty. Dzień piąty, zwiedzamy stary cmentarz żydowski. Bardzo stary, z pierwszej wojny światowej. No, macie. I co tu powiedzieć, no tutaj powiem ci, że chyba niektórzy ludzie przychodzą, jakieś kamienie zostawiają. Albo tak jak tutaj widać, jakaś szopka. No i bardzo rozwalone to wszystko jest. Co tu powiedzieć. Wstaliśmy o 11. <laughs> Standardowa godzina.
Vloga nagrywasz.
Jo.
Siemano.
No to jest ze mną Mati.
Siemano.
Zwiedzamy teraz razem. Fajnie tak zarośnięte. Taki klimat to ma.
Niektóre osoby normalnie żyły po 20, 26 lat, ja się jestem szybko.
No tam była tak jakaś Polka. 22 lata żyła. To chyba 29 to był rok.
Nawet 25 chyba.
No coś takiego. Idziemy dalej. No i taki dzisiaj nudny dzień. Pół
Idź do domu.
dnia spędziliśmy trochę w domu. I teraz po 16 zaczęliśmy tutaj no
Chodzi.
łazić. I tutaj macie taki napis jakiś. No, jak ktoś tak przyrzecz, to jest do góry nogami, czy co? <laughs>
Właśnie nie wiem też.
No. Macie jakieś takie.
No, tu jest po polsku.
Nie wiem, to chyba jo, coś tam po polsku pisze.
Jakub.
Co? Nie patrz.
Patrzcie, co ona robi. Patrz, jak chce kwiaty podlewać. Zobacz, już widział nas. Teraz będzie sikał z góry.
Kurwa, tu druty są.
Jebany. Zobacz, kurwa, nie z góry sikał na nas.
Zobacz, jakie zwierzę.
<laughs> Jakiś kurwa mamut.
Dzikie zwierzę.
Mamut kurwa tam jest na bunkrze. Wielka stopa kurwa, dwumetrowa.
Max! Stop!
Baczność kurwa!
Co jest?
Tamtą stronę ciągnij.
Ciągnąć to mogę pręta.
Do przodu tam.
Kurwa, nie wkurwiaj mnie, bo jak się wkurwię, to mogę być niebezpieczny.
Seksualny, niebezpieczny.
Czekaj, bo ja nie chcę urwać.
Podnieś to i przesuń.
A jak urwę?
Srrr.
Dobra. Ej, trzymaj się.
Jeszcze.
Git?
Jeszcze.
Troszkę do przodu, do przodu.
No. No, dobry. Dobry. Kurwa, nie wkurwiaj mnie, bo już trzeba tak mi użyjesz.
Ale co?
Jajko.
No to ci... Kurwa! Pasuje?
Jeszcze.
Nie w tą kurwo.
Niech ci pomoże.
Jeszcze kurwa.
No to pomóż.
Mam nogę chorą.
A ja cukrzycę.
Nie, no to pokażę badanie krwi.
Czekaj, no biorę. Kurwa, nie w tą stronę, no.
Też.
Generalnie widzowie, dzień szósty, wstaliśmy o której?
10 coś chyba?
10:30 chyba, coś takiego. Co, SaMi se skręcił kostkę.
Jest, siniaczek.
Stóp czy zatarny?
Nie siniaczek, nic. <laughs> Szyna puchnięta.
Widzę. Zamknij drzwi. Pierdalaj kurwa mi stąd.
To jest damska.
Bo ci kurwa zaraz śmieci ten chłop. Wypierdalaj.
A czemu kurwa? No to ci kurwa mówię! Tutaj! Kurwa! Szmato! Kurwa! Kurwa! Ale zawsze to na YouTubie. Okej.
Ty szmulo jebana.
Salto! Salto! I teraz! Generalnie widzowie, jest godzina 21:23.
No.
Wracamy na chatę. Byliśmy w Zofiówce, zostało nam do domu 3 km, bo
Wszystko ładnie zwiedzone mamy.
trochę Tukan się obsrał na końcu, ale wytrzymał, nie powiem.
Troszkę tutaj wierzył w Boga. <laughs> Się modlił przed i tutaj po. <laughs>
No. Więc zostały 3 km. Nogi nie bolą.
Pentagramy jak chuj tam są.
Joj, parniaki.
I powiem wam tak, jestem w szoku, że samego już kostka nie boli, nie?
Grafity.
Bo go bolała.
Jo, ja już normalnie kurwa mogę <laughs> biegać.
Mnie napierdala palec.
A
Ale bomba jest, balonik napuchnięty.
no, to nie wiem. Live'a zrobimy pewnie. Wczoraj nie było, bo nie wiem, zmęczeni.
Ja jeszcze do tego piweczko. Żyły lewy.
Jakie piwko? Mocne
Było
A.
full!
robienie...
<laughs>
Nie było, bo było robienie dla Tukana konta. Na Snapista, bo nie ma Tukanu na Pakista.
No właśnie. No i tutaj jest zadowolony. Założyliśmy tutaj Instagrama, możecie wbijać do niego. Do tego pana.
Dokładnie.
Tu.
Tukan 1996, chyba podłoga jeszcze w środku.
Link będzie w opisie.
I mój Instagram będzie tutaj, o.
Jeszcze TikToka się zrobi.
O, i samego tu na jego czole, o, tu, tu.
Chłopaki, TikToka jeszcze trzeba mi zrobić.
Kolega chce nagrywać tutaj, wiecie, kręcenie dupą. I lata to krzaki.
Będę kurna striptease odpierdzielał.
Dla ubogich.
To nie wiem, widzowie. Kochamy was.
Ja pocałuj mnie w dupę.
Sup, man?
I w następnym dniu się widzimy.
See you later. We see it.
Ciao. No i to jest, będzie koniec dnia.
Co się kurwa prujesz? Wyjebać zęby kurwa szmata pierdolona.
No i tak to jest. Pod koniec dnia.
No poka.
Zdejmujesz koszulkę jak ja.
Po chuj mam zdejmować.
O, żeby było lepiej, pa.
Pa, jak to robi. Pa, jak to robi ty.
Generalnie widzowie, już wracamy od Tukana.
11 studium można pójść sobie.
Ty jo?
Dzień siódmy.
A to będzie
Zmęczeni.
I ten urbex kurwa jest
Poszliśmy spać o której godzinie, chłopaki?
trzecia? Druga?
No coś takiego.
Nawet nie wiem.
I tak spaliśmy, spaliśmy tak około do 12 chyba, coś takiego.
Tukan wczoraj mocne piwko wypił.
Się najebał.
<laughs> Wzięło go.
Trochę też go powkurwiałem tym, że łóżko zamiast do tyłu do przodu.
Łóżko. <laughs>
Zaraz jedziemy na pociąg i co? Do zobaczyska.
Jebać disa. Co to masz?
Zostawić to? Czekaj, pokażę ci.
Dobra, weź.
Dobra, czekaj.
Tak.
Dobra, chodź ty, kurwa.
Aż cycki ci latają.
O kurwa.